The way up.
Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo. Wpadła mi bardzo ciekawa gierka o bardzo ciekawym tytule,
Forecursed.
czyli na polskie Przeklęty. Jest to gierka troszeczkę podobna do Amongusa, ale jak widzicie grafika, klimat bardziej Lethal Company. Motyw jest tego typu, że tutaj jak widzicie mamy potwory, mamy takiego przebierańca jak w Amongusie, który udaje członka załogi, co nie, te sprawy. Bajer jest tego typu, że to jest w sumie połączenie właśnie Among Usa z Lethal Company i po śmierci nie kampimy na spekcie, tylko przechodzimy na ciemną stronę mocy, co jest spoko, mi się to bardzo podoba, bo gra jest bardziej bekowa, jest bardziej śmieszkowa, jest to jak wiadomo już gra multiplayer. I tutaj sobie możecie obejrzeć na stronie Steama dwa filmiki, póki co jakieś tam są scenerki. Gra stawia bardziej na taką rozgrywkę dla jaj, co nie? Niż na poważną, to tutaj właśnie widać na tych filmikach, mi się to bardzo podoba. Przypomina mi to trochę właśnie SCP Labo, inną gierkę, w której po prostu nawet jak padniemy, no to może tam chwilę w Labo posiedzimy na tym spekcie, ale tutaj po prostu przechodzimy na tą ciemną stronę mocy, gramy dalej i możemy wykończyć na przykład ziomusiów, którzy nas wkurzali wcześniej, to jest piękne. Po prostu gra taka dla jaj, czyli gra dla czystego gameplay, dla czystej rozrywki. Ona dopiero jeszcze powstaje. Podoba mi się, jak to zostało tutaj przedstawione. Wychodzi, co wam powiem więcej, w walentynki, więc sama data wydania gry też będzie dość bekowa. Jak widzicie, ja już posiadam, jeszcze nie miałem okazji z kimś zagrać. Dopiero dzisiaj w nocy po północy ją dostałem. Zapowiada się ciekawie. Normalnie gier już takich klonów Among Usa staram się nie brać, unikać, bo przeważnie tak są szybko i sprawnie martwe. Ale tutaj, kurna, no widzę pewien potencjał, bo jest bekowa, ma to coś, taki vibe, kurde, no to jeszcze te połączenie letarka fajnie tu wykorzystane. No wiecie, nikt nie lubi kampić na tym spekcie po DC, a tutaj jest opcja zemsty, czyli wyobraźcie sobie sytuację, że zginęliście przez jakiegoś głąba z teamu i później możecie mu się za to odpłacić. No, to na razie, hej.